Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team i dzisiaj z nami.
Kapitan Tami, siemano.
I dzisiaj nie będę mógł mówić litery A.
Dobra.
Jak powiem tą literę, to właśnie się skończy.
Dobra, od teraz nie możesz mówić tą literę.
Ok.
Dobra. Pomożesz mi?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Budujemy bazę?
Nie.
Walczymy?
Nie.
Chcesz nagrywać Robloxa?
Nie.
Kurde. Jesteś za, żeby nie nagrywać Robloxa?
Ok.
Co ok?
Nic.
Dobra. Powiedz o sklepie w Facebooku i co będziesz robił.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w moim domu.
Ok.
Powiedz, co chcesz sprzedawać.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Dobra, jestem w domu Mai. Na jej łóżkach.
Ok.
Rozstrzelamy jej dom. <laughs> Szybko, nie, nie to, nie to, nie to, nie to. O nie, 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 nie. Ja się będę ci poddawał specjalnie. Dobra. A wy napiszcie w komentarzach, co mamy nagrywać dalej. Będziemy wszystko odczytywać, prawda, Marcel Gitara?
Ok.
Co o? O nie, <laughs> Maja zamknęła tutaj. No nie. A. A, B.
Co?
A, B. Dalej. C. D. E. F. Lubisz swoją siostrę?
No.
Kurde. <laughs> Dobra. Fajny ten domek?
No.
Co no? Odpowiedz tak lub nie. Fajny ten dom?
No.
Co no? Nie znam takiego słowa no.
No.
Kurde, co?
<laughs> Zrobiłem to specjalnie.
Ok.
Możesz powiedzieć jedną literkę chociażby?
Nie.
Chociażby jedną.
Nie.
No jedną.
Nie.
No nie możesz mówić tylko A. Powiedz na przykład C. No kurde, to Maja specjalnie zrobiła, czy co?
Nie.
<laughs> Maja tutaj specjalnie postawiła skrzynkę. Dobra, zniszczę jej zaraz skrzynkę. Nie! Nie! Oddawaj to. <laughs> Oddawaj to. Bo tam i tak będziesz musiał to oddać.
Mhm.
Dobra, uciekamy stąd. Pa, pa. Co?
Ok.
Co ok? No nie znam ciebie, no.
Gdzie jesteś?
Jestem... A zgadnij.
Nie wiem.
Zgadnij, gdzie jestem.
No powiedz.
<laughs>
Tu?
Nie! Masz koksy?
Nie.
A twoje życie?
No.
Kurde. Jaką lubisz grę? Minecraft czy Brawl Stars?
Nie powiem.
Jakby co, Minecraft to nie ma tam w ogóle A.
Mhm.
Nie ma tam w ogóle A. Minę. Kurde! Ha! Szybko! Nie. Daj mi to złamać.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Dlaczego mówisz tylko nie, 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 nie wiem. Co się stało?
Nie wiem.
Mai domek się jara, ciebie zabije. Bo to ty wszystko zrobiłeś. Robimy challenge? Następnym razem? Za 24 godziny mówisz mi tak.
Nie wiem.
Chcesz, żebym mówił tak?
Nie wiem.
Całe swoje życie?
Nie wiem.
Nie chcesz?
Nie wiem.
No chcesz, żebym mówił całe życie swoje tak?
Nie wiem.
Powiedz, że tak, to będę mówił przez całe życie tak.
Mhm.
Nie wiem.
Co nie wiesz? Co nie wiesz? No.
No nie wiem. Ok. Mhm.
Co? Co ok?
Nic, nic.
Nie rozumiem ciebie. Powiedz chociażby coś widzom.
Hej.
Kup se klej. <laughs>
Nie. Przestań.
A!
Przestań.
<laughs>
Przestań.
Co przez ten?
No, przestań.
<laughs> Nie znam takiego słowa przez ten.
Przestań.
Nie znam takiego.
Przestań.
Nie znam takiego słowa.
Kapitan Dawid, przestań. No nie. Ja po prostu... Ja pierdolę. Dobra. Ale wytrzymałem bardzo długo, widzowie.
Marcel Gitara przegrał.
Dobra, i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, że 17 sierpnia będziecie mogli kupić pendrive'y i będzie cały teledysk już na moim kanale 17 sierpnia. I do zobaczenia w kolejnych filmach.
Papa!
Mr. Guitar is currently in holiday mode. Please do not disturb him.
Dziś wieczorem po kolacji wszedł Gitara w tryb wakacji.